Angielski klasa czwarta, gramatyka, dział piąty. Czasownika can używamy, gdy mówimy o umiejętnościach, które potrafimy lub możemy zrobić. Opisujemy możliwości, prawdopodobieństwo. Pytamy lub dajemy komuś pozwolenie. Mówimy o zakazach. Zwracamy się z prośbą o coś lub oferujemy pomoc. A teraz ciekawostka. Rzeczownik can to puszka. Czasownik can. W zdaniach twierdzących czasownika can nie odmieniamy przez osoby. W zdaniach z czasownikiem can przysłówki stawiamy na końcu. Pytania tworzymy, przenosząc czasownik can na początek zdania. Pytania szczegółowe tworzymy, dodając zaimek pytający przed czasownikiem. W zdaniach przeczących słowo not dodajemy po czasowniku can. Pełną formę przeczenia can't piszemy łącznie cannot. Sprawdź to na przykładach.
Jeśli chcesz, aby nowe lekcje pojawiały się w powiadomieniach na YouTube, kliknij subskrybuj. Nie zapomnij zostawić łapki w górę. Jeśli spodobał się ten materiał, udostępnij innym i napisz komentarz. Dzięki.